No to szczęśliwi jesteśmy dzisiaj, bo kolejne zwycięstwo, awans do czwartej rundy. Dzisiaj mecz niełatwy, ale pod nasze całkowite dyktando. Osłabieni brakiem Patryka Gospodarka, Krystiana Koźluka i też kontuzja Adama Lisewskiego w trakcie meczu. Krystian Śnieg nie do gry dzisiaj, także w okrojonym składzie. Ale tak jak mówię, realizacja zadań w obronie dzisiaj kapitalna na drużynie, która gra bardzo dobrze w ataku. U siebie są bardzo groźni. Znowu poniżej 60 punktów na ciężkiej hali, także nas to bardzo cieszy. I tak jak mówię, od pierwszej do ostatniej minuty pełna kontrola nad spotkaniem. Cieszymy się bardzo. Chyba z Katowicami, tak, w czwartej rundzie. Także mamy też informację, że AZS Katowice pokonał Prudnik i to będzie nasz kolejny przeciwnik. Troszkę odpoczynku, bo nam się należy za to, co zespół zrobił. Troszeczkę mamy mikrourazów, także mam nadzieję, że 2 dni znowu odpoczynku spowodują, że będziemy bardzo dobrze przygotowani do zawodów z Katowicami. I cóż, spokojnie wracamy do Warszawy, a kibiców serdecznie bardzo zapraszam na 30 kwietnia na godzinę 19:25 na halę na Obozową, bo tam decydujące mecze o awans do pierwszej ligi. Serdecznie zapraszamy i do zobaczenia na Obozowej. Trzymajcie za nas kciuki.